Adaś, wiesz, że jutro jest poniedziałek i idziesz do przedszkola?
Wiem i super.
Tak, cieszysz się?
Tak.
Dlaczego się przede wszystkim cieszysz, że idziesz do przedszkola?
Piórnik.
Piórnik?
Bo tam jest twój piórnik.
Tak. I ma, a w ogóle kupisz mi piórniczek do domu?
Do domu też chcesz mieć piórniczek?
A co, Adaś, jeszcze jutro zabierasz do przedszkola?
A jutro jest dzień zabawek.
No. Kiebrate.
A co jeszcze, Adaś, zabierasz jutro?
Eee.
Wydaje mi się, że coś czerwonego i niebieskiego.
Wiem. Teczki.
Powiedz, co, Adaś? Teczki.
Teczki. A to jest film?
Tak.
A ty mnie filmujesz.
Tak. <laughs>
A co ja zaraz zrobię? Chyba zaraz zbankrutuję.
Adaś, ale powiedz mi, lubisz chodzić do przedszkola?
Do żabek tak.
Do żabek lubisz?
Wtedy nie lubię, ale teraz lubię.
Teraz lubisz? I jak reagujesz? Jak wiesz, że jutro jest poniedziałek, idziesz do przedszkola, to co krzyczysz?
Nic. Coca-Cola.
Na Coca-Cola.
<laughs> Ojej. Powiem ci, co zawsze krzyczę.
No powiedz.